Zapraszamy na kolejne zajęcia, warsztaty Akademii Medialnej Tygodnika Podhalańskiego. Tym razem na tapetę chcemy wziąć telewizję internetową, wyjątkowo po raz pierwszy, ale mamy nadzieję, że uda nam się przekonać wszystkich do tego, że warto spróbować, a przede wszystkim nie trzeba bardzo kosztownych narzędzi i drogiego sprzętu do tego, żeby takie przedsięwzięcie mogło funkcjonować.
Przekonacie się, jak łatwy jest montaż i zobaczycie, że komórką można również nakręcić dobry materiał filmowy.
Powiemy Wam, co to jest setka, czym się różni off od tekstu pisanego do gazety. Przyjeżdżajcie, będziemy mogli wspólnie podzielić się doświadczeniami.
Naszymi ekspertami będą Beata Denis Jastrzębska oraz Jarosław Jastrzębski, którzy telewizję Tygodnika Podhalańskiego prowadzą już od 2011 roku, ale od początku lat 90. pracowali i w Telewizji Polskiej, i w TVN-ie.